Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Cię, Łukaszu, pozdrawiam ekipę Radia Wnet w Warszawie, a jestem w pięknej miejscowości w mieście Cochabamba. To jest kraj Boliwia, zwany przez niektórych Tybetem Ameryki, bo to jest najwyżej położony kraj w Ameryce w ogóle i Ameryce Północnej i Południowej oczywiście. I tutaj jestem, aby kontynuować też nasze audycje, które kiedyś były z Afryki, z Liberii, dziennik z Liberii, a teraz rozpoczynamy dziennik z Boliwii. A ze mną tutaj są dwie wolontariuszki Salezjańskiego Wolontariatu, które też są tutaj moim powodem, dlaczego tutaj przyjechałem, bo tutaj pracują w domu sióstr Albertynek. Są nasze wolontariuszki, jest Agata, witam bardzo serdecznie.
Ola.
Właśnie, bo to było oczywiście cześć po hiszpańsku, bo jesteśmy, no nie, że pomyliłem imiona, bo to jest Agata. I jest z nami również Paulina.
Buenos dias.
Powiedzcie nam, dziewczyny, gdzie jesteśmy, bo to jest ważne, jaki to jest dom, jak tutaj znalazłyście się, no i jakie są tutaj wasze obowiązki.
Pracujemy w Centrum Świętego Jana Pawła II, po hiszpańsku Centro San Juan Pablo II, który jest prowadzony przez siostrę Teresę, Albertynkę, Polkę, która prowadzi ten dom już od 7 lat, a wolontariusze Salezjańskiego Wolontariatu Misyjnego Młodzi Światu pomagają w tym domu od 2 lat.
A jak się tutaj znaleźć, jak zostać wolontariuszem, powiedz nam, Paulino.
Trzeba przyjść do najlepszego wolontariatu w Polsce, czyli do Salezjańskiego Wolontariatu Misyjnego Młodzi Światu. Mamy swoje oddziały w 3 miejscach, w Krakowie, we Wrocławiu i w Poznaniu. Aczkolwiek można działać z całej Polski, tylko trzeba po prostu dać znać naszemu koordynatorowi, że chce się zostać wolontariuszem i powiedzieć, co by się chciało zrobić i ogólnie, czy chce się wyjechać na misję, czy chce się pomagać w Polsce. I już na miejscu wszystko wytłumaczą, co trzeba dalej robić.
Za oknem, drodzy radiosłuchacze, piękne drzewa, które kwitną na fioletowo. Jak one się nazywają, bo już zapomniałem.
Jacaranda.
Jacaranda. Te drzewa też mi są znane z Afryki. One takie piękne kwiaty mają fioletowe. Kiedy one spadają, to pada taki fioletowy śnieg. Jesteśmy w tym mieście Cochabamba, które też jest słynne z tego, że tutaj znajduje się najwyżej położona na świecie taka potężna figura Jezusa Chrystusa. Tu oczywiście trwają spory na świecie, która figura jest wyższa, która jest ładniejsza, bo znamy figurę oczywiście z Rio de Janeiro, znamy naszą polską ze Świebodzina i tutaj w Cochabambie, jak też udowadniają tutaj Boliwijczycy, to ten tutaj Chrystus w Cochabambie jest najwyższym, nie tylko najwyżej położonym, ale najwyższym posągiem, rzeźbą Pana Jezusa, bo oni nam odliczają od naszej rzeźby w Świebodzinie koronę i wychodzi na to, że najwyższy Pan Jezus tutaj właśnie stoi i góruje nad całym tym miastem, przypominając jednak cały czas o tym, że jesteśmy też w Ameryce Łacińskiej, jesteśmy też w kraju, w którym większość ludzi to są katolicy. Także nawet spotkałem się jako ksiądz z miłym przyjęciem nawet na lotniskach. Nie musiałem tłumaczyć, jakie mam tam sprzęty w walizce, bo tam były jakieś buteleczki, wiem, nie wolno przewozić żadnych płynów. Ja miałem taki zestaw, który jest nam pomocny do odprawiania mszy świętej. Tam było wino, tłumaczyłem, kim jestem, dlaczego tu przyjechałem. A ta nasza krótka dzisiaj audycja jest też zapowiedzią audycji piątkowej naszej Rikszy Miłosierdzia, która oczywiście w Polsce o 15:00 się rozpocznie i wtedy więcej powiemy, spotkamy się też z siostrą Teresą, która opowie nam o tym domu i więcej dowiemy się, jak wygląda praca tutaj Albertynek i praca naszych wolontariuszek Pauliny i Agaty w domu Albertynek, właśnie tutaj domu, który służy właśnie kobietom potrzebującym, samotnym matkom, aby mogły promować życie, tak to powiedzmy w skrócie.